Czas się odnieść do traileru. Otóż od razu wam powiem, że to nie będzie film. To będzie serial. Oczywiście tak, to będzie serial o Gwiezdnych Wojnach pod tytułem The Malda- Mandalorian. I dzisiaj właśnie go sobie obejrzymy. Więc reakcja na trailer The Mandalorian. Oczywiście wiem, o co chodzi z The Mandalorianem. Poczekajcie. Chwilę. Dobra, sorry, bo musiałem coś zrobić, więc... Dobra. Yy, przepraszam, znowu musiałem coś zrobić, a tym bardziej babcia do mnie przyszła, więc dobra. Bo myszka na dole. U. Zapowiada się ciekawie. Ciekawe, ciekawe mi tylko to, dlaczego szturmowcy są na... Widła, yy, na... O, widzę, że to będzie dosyć ze Starej Rebelii. Nie, to na pewno będzie ze Starej Rebelii. Hmm. Jakiś rebeliant. Jakaś planeta, której zapewne nie widzieliście w innych częściach. A to? Mandalorian. Hmm. O, szturmowcy śmierci. No też jest szturmowcy śmierci. Hmm.
Bounty hunting is a complicated profession.
Ile karbonitów?
Don't you agree?
Mandalorian. Mandalorian. Y no cóż. Trailer wygląda naprawdę spoko. I myślę, że ten serial będzie naprawdę fajny. Przynajmniej tak uważam. Bo trailer będzie piękny. Ten trailer jest piękny. To będzie w telewizji normalnie chyba leciało. Albo w, nie wiem, na jakiejś stronie, na przykład na Netflixie. Ale nie, bo nie pisali, że oryginal Netflix. Netflix oryginal. To musi być yy, To musi być yy, w telewizji. Naprawdę fajnie, że to zrobili. Dziękuję wam za oglądanie w takim razie. To była taka reakcja na trailer yy, Star Wars, Star Wars The Mandalorian Original Series Streaming November jeden dwa. No. Widzimy się. Siema.